Cześć, z tej strony Divi, witam Was w kolejnym odcinku serii All The Mods trzy. W dniu dzisiejszym mm, miałem kontynuować świat Twilight Forest, aczkolwiek zrobię Wam przerywnik, przerywnik przerywników, bo świat przygodowy Twilight Forest jest, czy będzie przerywnikiem od modów technicznych, od technologii, a dzisiaj jednak wrócę do technologii, dlatego że potrzebuję gwiazd Netheru. Już nie pamiętam do czego tam, do którejś receptury je potrzebuję i postanowiłem, że zrobię sobie farmę witcherową. Ona już jest zrobiona, pokażę jej, pokażę Wam jej działanie, ale drugim elementem będzie wykorzystanie bloku, czy bloku, no, maszyny tej modyfikacji Industrial. Ona pozwala tworzyć jak gdyby no, tą postać Witchera, którą doskonale znacie. Nie wiem do końca, jak działa ten blok. W ogóle no, w pewien sposób się zdziwiłem, że jest coś takiego dostępne. Mm, dlatego, że ja zazwyczaj robiłem tego typu konstrukcje i no, ona działa, tak? Yy, aczkolwiek jeżeli można to zrobić za pomocą jednej maszyny, to też fajnie. No ale wiadomo, no, na jakichś tam paczkach modyfikacji nie zawsze ten industrial yy, może być, ten mod, i no, trzeba by było wykorzystać powiedzmy takie ręczne stworzenie Witchera. Ja tylko sobie... A, poza zasięgiem. Ja tylko sobie mm, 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 wezmę te bloki Reinforced Obsidian. Reinforced Obsidian, w ogóle bardzo ciekawy blok. Reinforced Obsidian. Bardzo ciekawy blok ze względu na to, że <clears throat> jest odporny na wybuchy. Tak, i te Witcherowe, i generalnie no, na wszelkie wybuchy. I nie jest jakiś tam szczególnie drogi w wytworzeniu. Wiecie co? Jedna... Aha, mam tutaj dziurę. Taką o, dziurę, żeby sobie tam wlecieć. Pokażę Wam recepturę na ten blok Reinforced. Także Grains of Infinity generalnie. Dark Steel. <clears throat> No nie jest jakiś tam pulverized coal, to dark steel nie jest ciężko zrobić, czyli te barsy byście mieli, dark iron bars. No Grains of Infinity, no to to jest gorzej, bo no, trzeba się tam dokopać do bedrocka. Pokazywałem Wam w jednym z odcinków, w jaki sposób tą, tą Grains of Infinity zdobywać. Ok, czyli tak, budujemy sobie konstrukcję, generalnie no, wymiary jakie tam chcecie, u mnie jest to wypośrodkowane, bo lubię powiedzmy no, jakiś tam ład, porządek w tych budowlach, w których robię, więc ona jest na jednym z chunków. Można to podejrzeć. Tak, jesteśmy, przepraszam, powiedziałem na jednym, na czterech chunkach, ale generalnie chodzi o to, że te chunki są ładowane. Więc mamy tego typu konstrukcję. Środek gdzieś tam wypada na chyba piętnastej kratce, jeżeli się nie mylę, od ściany do ściany, środek. I zrobiłem sobie tak, czyli w, w no, w takiej, no można powiedzieć, symetrii, tak, czyli tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście bloków, tak, jedenaście na jedenaście, to tam wypadnie chyba po siedem z jednej, po siedem z drugiej w wolnej przestrzeni. I teraz tak, wymiar, no mówię, dowolny, u mnie po prostu jest kwestia symetrii, tak jak widzieliście moją bazę, ja lubię mieć wszystko poukładane, wszystko takie logiczne, mody podzielone partiami, czyli pierwsze piętro, drugie piętro i tak dalej, żeby to było po prostu logicznie, ładnie ułożone. Ok, teraz tak, co tutaj się dzieje? Tutaj mamy, nie z tej strony, tutaj mamy cztery block placery. One nie wymagają zasilania, są ustawione na always on, czyli zawsze stawiaj. Nawet ja, jak mu tam zniszczę blok przed nim, to on automatycznie po tam pół sekundzie stawia następny. To są cztery block placery. I teraz tak, tutaj są block placer, ale z innej modyfikacji. Ponieważ tak, z tą modyfikacją, czy jak gdyby z, z blokami z tej modyfikacji, problem polegał na tym, że one często stawiały y, głowy czarnego szkieleta o jeden klocek niżej.
Czyli niszczyło yy, Soul Sand. Yy, wiadomo, jak się zrespił Witcher, niszczyło to i zanim postawił się Soul Sand w tym miejscu, w którym jest, tutaj na przykład, to w tym miejscu stawiało głowę. Dlatego te block placery pierwsze są wymienione na block placery z innej modyfikacji z opóźnieniem. Tak, że tutaj mamy zastosowane po prostu opóźnienie układania ich, czyli dajemy szansę maszynie, żeby ona postawiła Soul Sand w tych czterech miejscach, które są potrzebne do Witchera i dopiero później, żeby postawiło głowy. No, to jest takie, no, można powiedzieć, połączenie modyfikacji. No, działa, działa to ok, aczkolwiek e, no nie jest to, mówię, to nie jest zastosowanie takie, gdzie w każdej jakiejś tam modyfikacji będziecie mogli yy, wrócić, w jakiejś tam każdej paczce modów będziecie mogli to zrobić. Ze względu na to, że pewnie nie wszystkie te mody, z których ja korzystam, będziecie mieli. I teraz tak, yy, potrzebuję trochę głów czarnego szkieleta. Tyle mi starczy. Jeszcze wezmę sobie skrzynkę, tak jakby, a, ta jedna wystarczy, jakby było coś potrzebne. Dobra, i teraz tak, yy, wezmę sobie główki, wrzucę tutaj. A, miałem tutaj, dobra. To tą skrzynkę na razie odłożę. I teraz tak, yy, zobaczcie, jak to działa. Jeżeli tutaj odblokuję kanał transmisyjny, to zacznie się yy, spawnowanie. No, połóż główki. O, i super. Stanę tutaj, co by mnie nie zabiło. No i to tak sobie działa. W związku z tym, że są czanki ładowane, no to działa to automatycznie. Zrobię sobie z tego screena, co by na zdjęcie odcinka było. No, zaraz padnę.
Wiecie co, muszę sobie... No ładuj tą energię. Muszę sobie tam zrobić doładowanie energii, żeby nie musieć się typowo na spawn teleportować. No, i tak to sobie działa. Wyłączę to na chwilę. No. Dobra, temat wyłączony. Teraz tak, tutaj jest system, wiadomo, zasilania do mob crusherów, czyli no, urządzeń, które zabijają mi te witchery. One mają dodatek ten Rage Addon plus dziesięć kratek, to można zobaczyć. Jest to tak ustawione, że <clears throat> o, pokrywa całą, cały ten obszar. Tak, czyli bez względu na to, w którym miejscu WITCHER będzie, no to wcześniej czy później, no generalnie to tam powiedzmy dwie trzy sekundy zajmuje, zanim go zabije. I teraz tak, to wyłączę na razie. I teraz tak. W mob crusherach zbiera się esencja. To ustawiłem sobie, żeby mi się to do beczki zbierało. Tą esencję to wcześniej czy później do czegoś wykorzystam. No i dodatkowo Mob Crusher ma tą możliwość, że zbiera itemy, tak? Zbierze? Tego nie? Nie wiem, nie wiem. O, zebrał. No. Czyli tam po prostu jakiś dłuższy czas potrzebuje. Generalnie on zbiera, zbiera itemy w swoim zakresie, no, w zakresie swojego działania i wysyła tutaj nam to do skrzynki, dlatego mamy tutaj ten melodic. No i tak to działa. Ile tu już jest? No, sześćdziesiąt gwiazd netherowych. Generalnie <clears throat> tak sobie myślę, że zrobię tutaj spawner, farmę, farmę witcherów, typową farmę witcherów, żeby tutaj, no nie wiem, no powiedzmy w tym o, obszarze tej połówki zrobię to po, typową farmę witcherów, żeby mi się główki zbierały i żeby się automatycznie tutaj wysyłały. Jedyny problem, jaki jest teraz, no to brakuje mi Soul Sanda. Soul Sand generalnie jest, no, no można go generalnie pozyskać, może nie, nie tylko i wyłącznie z Netheru, ale no to pozyskanie go z Netheru jest najprostsze, bo możemy sobie popatrzeć na recepturę.
Także no z piasku jeszcze, ale jakiś soul, soul flux max, wax. No, także generalnie, a jeszcze tutaj co mamy? A, tu możemy duplikować. O, to jest dobra wiadomość, ewentualnie do duplikowania w botanii. A, i piasek możemy. O, to widzicie, no to jednak cofam to, co powiedziałem, że jednak jest jakiś w miarę konkretny sposób, żeby pozyskać soul sand, dlatego też no, przerobimy piasek, bo farmę piasku mam, mam pięćset tysięcy piasku, także no to, to, to nie, to cofam to, co powiedziałem, czyli soul sand też nie będzie problemem. No, także zrobię sobie tutaj tą farmę Witcherów, to wywalę to, tą platformę, bo ona mi się nie podoba, szpeci mi tutaj, ale generalnie no, była po to, żeby mi się tam łatwo przewody kładło i tak dalej. Dobra, teraz drugi temat to... A gdzie to jest ta maszyna? To ją zniszczyło chyba. Drugi jest tutaj. Drugi sposób na tworzenie mm, Witcherów za pomocą maszyny, tylko tak, czyli ją niszczy tą maszynę tutaj, więc przetestujemy ją powiedzmy na razie tak roboczo, bo jest jeszcze mm, takie coś. O, to znowu muszę tutaj podejść. To się nazywa Protect. To jest e, Protection Wand. Jeżeli się nie mylę, to ta różdżka, ale o, Block Protect, Block Protector. O. To jeżeli to postawimy, zaznaczamy sobie bloki, które mają być po prostu, no, w cudzysłowie, nieśmiertelne, tak, niezniszczalne. No, to jeżeli by po prostu nam tutaj niszczyło to, to ten, tą maszynę, to, no, to po prostu wtedy zastosuję blok protektora. Aczkolwiek, no, generalnie y, dla mnie pozyskiwanie gwiazd i ta farma Witchera, ta, która tutaj jest, czyli ta powiedzmy taka w cudzysłowie ręczna, ona mi w zupełności wystarcza. To, to jest takie bardziej, y, żeby wam pokazać, że jest systemowe zastosowanie tego, czy systemowa możliwość stworzenia y, takiej farmy, a mi ona tam generalnie nie jest do szczęścia potrzebna. Dobra, ekstrakt, insert. I teraz tak, co będzie, jeżeli tak zrobię? Na razie nic nie będzie.
I co? Nie wiem, czy tu jest jakiś range add-on potrzebny. Zobaczmy. No, może być ten plus trzy, to jest bez znaczenia. Aha, czyli nawet range add-on nie działa. I teraz pytanie tak, a zobaczmy, nie, no daje mi te bloki. Czyli dobra, to spróbuję jeszcze tutaj. Spróbuję jeszcze, czy mam tu conduit jakiś? Nie ma. Spróbuję jeszcze mu dostarczać te surowce, czy to mu coś pomoże. Conduit i jeszcze kratę. Ja to już zresztą wezmę od razu wszystko. Soul Sand i WITCHER. I teraz tak, cyk. Nie tu się postawiło, ale dobra, niech będzie. Ekstrakt. Cyk, cyk. I tutaj insert. Nie stawia. Chyba że ta maszyna jest za nisko. Albo... A. Czyli problem, czyli aha, ona stawia nad sobą to. Czyli jeżeli stawia nad sobą, to bym to dał tutaj. Energię, nie to zrobiłem. Mamy energię. Teraz potrzebuję to. A jeszcze jest obrócona, czyli dobra, to dajmy jeszcze. Nie, to ją zniszczę. I tak postawię na nowo, bo z Moving Wandem jest ten minus taki, że jeżeli blok weźmiemy w łapkę tą orientacją i nawet się obrócimy, postawimy ją w innym, inaczej, to on i tak ją przestawia tak, tak w takiej orientacji, w jakiej wzięliśmy blok. Dobra, zobaczmy tak.
Aha, czyli on jednak nie był obrócony. Dobra, to dajmy go o jeszcze jeden. Kurde, nie mam przewodów. Hmm. No, za blisko to wszystko postawiłem. Dobra, dawaj tutaj ten przewód. Insert. To zniszczę. I dobra, i jeszcze raz. O! I w ten sposób to działa. Tylko że po prostu pewnie nam maszynę zniszczy, ale... Aha, nie zniszczyło. O, no i super. Czyli można by było zrobić od razu to w ten sposób. Czyli cyk, tu postawię i zrobimy od razu konduity itemowe. To chcę wyłączyć. I tutaj ekstrakt. I tutaj insert. O. No i proszę. No, nawet wydajnie. O, pięć. To sobie zrobię na ten, na screena odcinka. Powiem wam, uuu, la la, to jest, powiem wam, lepszy temat. O, ale już zniszczyło maszynę. No, także będę musiał ewidentnie, bo to co prawda zniszczyło, ale ona tutaj powinna wpaść gdzieś, ta maszyna. A jest tu. No, ale powiem wam, że no, to jest picobello. To lepiej działa niż ta moja farma, ale mówię, no, farmę robi się taką, na jakie się tam ma możliwości, ale powiem wam, że to, to jest rewelacja. Tu zastosuję tylko, mówię, jeszcze ten yy, block protector, yy, block protector. O, to i od razu sobie do, dodam to do ulubionych tutaj po lewej stronie. Widzicie, że sobie dodałem. No i, i, i jego jeszcze tutaj zablokuję.
Żeby mi go Witchery nie niszczyły. No, okej. Także w dniu dzisiejszym to byłoby wszystko. Macie prosty sposób na pozyskiwanie gwiazd netherowych. Znaczy prosty czy nie? No dla mnie prosty, ale jeżeli ktoś się uczy Minecrafta modyfikowanego, to może i to dla niego proste nie jest. Także ja Wam dziękuję, trzymajcie się i cześć.